Dzisiaj w ramach akcji Serce od Serca na poznańskiej Cytadeli odbyło się wielkie szycie poduszek, które później trafią do pacjentek Wielkopolskiego Centrum Onkologii w Poznaniu. Poduszki w kształcie serca są szczególnie przydatne pacjentkom po mastektomii w okresie pooperacyjnej rehabilitacji. Organizatorzy zachęcali też do badań profilaktycznych.
Ona ma kilka aspektów. Ten taki bardzo praktyczny, a więc to, że nam osłania ranę, trochę podnosi rękę, odciąża bark. Pacjentka, która jest w trakcie leczenia, otrzymuje tę poduszkę, a do niej dołączony bardzo kolorowy, wyjątkowy list. Zawsze jest wzruszona, bardzo, ale to bardzo często dostajemy informację zwrotną.
W tamtym roku szyłam, nie wiedząc, że zachoruję na raka. I z tej poduszki skorzystałam w listopadzie, miałam operację na prawą pierś. Także bardzo się cieszę, że mogę w tym roku pomóc komuś innemu.
Samo badanie ratuje życie, bo im wcześniej wykryjemy taki guz, to on w osiemdziesięciu pięciu procentach, jeżeli nie ma przerzutów, to jest w stu procentach do wyleczenia. Nawet jeżeli są, e, przerzuty tylko bliskie, czyli do węzłów chłonnych pod pachą, nadal jest do wyleczenia, ale ważne jest, żeby się badać.